Cześć, z tej strony Mariusz, witam Cię na moim kanale. W tym filmiku chciałbym Ci przedstawić, z jakich stron, z jakich serwisów możesz korzystać, aby zlecić napisanie książki, jeśli na przykład chcesz wydać książkę poprzez KDP. Jak widzisz, mam już tutaj otworzone strony z serwisami, które umożliwiają zlecenie napisania książki, e-booka. I pierwszą stroną, którą w sumie chciałbym odradzić, aczkolwiek można i trafić na dobre osoby, to jest Fiverr. Fiverr niby tutaj udostępnia taką możliwość, żeby pisarze się ogłaszali tutaj i żeby można było tutaj zlecić napisanie książki. Jednak często, bardzo często słyszę problemy z tymi pisarzami, bo co chwilę ktoś tam tworzy konto. Na Fiverrze bardzo łatwo jest utworzyć konto, aby niby pisać książki i tak naprawdę oszukiwać, więc ja nigdy nie korzystałem z Fiverra, a często słyszałem opinię, że ktoś tam napisał e-booka przez Fiverr, nie wiedział, jak go w ogóle formatowanie było totalnie do kitu, nie pod Kindle i raczej bym odradził Fiverr, jeśli chodzi o pisanie książek, jeśli chodzi o okładki, jeśli chodzi o book descriptions i inne. Oczywiście pewnie spoko, bardzo fajna sprawa, bo tutaj jest tanio, ale jeśli chodzi o pisanie e-booków, no to raczej odradzałbym i dużo lepszą opcją będzie na pewno Upwork. Na Upwork mam napisane bodajże, chyba nawet wszystkie, tak, wszystkie moje pozycje, więc zawsze tutaj zlecałem napisanie e-booka i moim zdaniem tu jest znacznie lepiej, bo można dokładnie sobie wyszukać informacje o danej osobie, sprawdzić recenzję, dogadać się oczywiście prywatnie na czacie, co i jak, jeśli chodzi o płatność, co i jak, jeśli chodzi o książkę. Można szczegółowo się rozpisać o tym, jak chcesz, żeby ta książka wyglądała, jak chcesz, żeby ten e-book wyglądał dokładnie, bo to w tym chodzi. Nie warto czasami zlecać książki pod podanym tytułem i pod tytułem i to wszystko. Warto jednak ustawić sobie liniowo plan taki, z czego ma się książka składać, jakie tematy mają być poruszane i to wysłać do tego ghostwritera, żeby napisał. W ten sposób właśnie. I Upwork jest właśnie takim serwisem, w którym możesz sobie znaleźć taką osobę lub osoby same się zgłaszają i można bardzo manipulować ceną. Po prostu to już jest, tak jak mówię, kwestia dogadania. Kolejnym serwisem jest to serwis E Writer Solution. To już jest serwis z bazą ghostwriterów. Zlecasz napisanie książki i tak naprawdę nic Cię już później nie interesuje. Oni znajdują odpowiednią osobę do napisania tego. Oni znajdują ghostwritera lub korzystają z obecnych, których mają. I tutaj masz różne rodzaje tak naprawdę możliwości, bo masz Tier 1, Tier 2, Tier 3. Więc Sprawdzając w serwisach, możesz sobie wybrać, tu na przykład jest pierwszy tylko dostępny na ten moment, więc wybieramy Tier 1 i wybieramy typ. Tu masz zwykły e-book writing, language e-book writing i technical e-book writing. No to w większości przypadków jest to e-book writing albo technical. Ale no sprawdzając na przykład e-book writing, no to tutaj sobie wybierasz, z ilu słów ma się składać. Nie ustawiaj tak, nie rób takich książek. No wiadomo, może się trafić fartem, że coś się uda i tak dalej, ale krótkie pozycje. Jak ja słyszę na przykład na Instagramie jakieś reklamy osób, które polecają tworzyć bardzo krótką książkę i ta książka stanie się bestsellerem, to mi się śmiać chce. Warto naprawdę stworzyć coś porządnego i licząc nawet od tych 25 tysięcy słów do 30-35 tysięcy słów, no to to nie są jakieś tam ogromne koszta, jeśli chodzi o stworzenie całej książki, ale nawet jeśli to będzie twoja pierwsza pozycja, no to tak niech będzie to te 20 tysięcy słów, no to masz koszt 300 dolarów. Tu wypisujesz tytuł, jaki ma być podtytuł, nazwę autora, opis i tu możesz się rozpisać, możesz wkleić jakieś pliki, możesz wkleić tutaj w plikach właśnie, jak ma ta książka wyglądać. Tu wybierasz, czy chcesz mieć jakieś obrazki. Z reguły nie warto, bo jeśli dodasz na przykład 11 obrazków, to jest 22 dolary. Lepiej po prostu sobie samemu to wstawić później, chyba że masz naprawdę duże środki, no to możesz sobie znaleźć, ale tutaj jak widzisz, to są zdjęcia z Royalty Free Sources, czyli z takich stron tak jak Pixabay, Pexels.com i tak dalej. I tu masz kolejne jakieś tam opcje, tu masz report o czy to nie jest plagiat, żeby na przykład jeśli Amazon wyśle do ciebie wiadomość taką, że żebyś przedstawił dane, dokumenty, że to jest twój e-book i napisane jest przez ciebie w oryginale, no to tu masz te 5 dolarów, można to doliczyć, jeśli już robisz dłuższą pozycję. Book descriptions, jeśli chcesz, możesz tu dać, z reguły nie polecam, wolałbym bardziej nie dawać i zlecić to komuś na przykład na Fiverr i będzie to troszkę inne spojrzenie na tą książkę. No i tu masz specjalne formatowanie, no to nie oczywiście. I jak widzisz, tu masz jeszcze opcję Same Writer for Multiple Books. Jeśli na przykład byś chciał dodatkową pozycję od tego samego autora, no to też jest jakiś koszt. No ale no i tu masz 310, dodajesz, zlecasz to i prawdopodobnie czekasz około 30 dni do 30, może 40, w zależności jak długi jest ten e-book, w zależności jak długą mają kolejkę. I później otrzymujesz. I tak naprawdę nie musisz nic szukać jak na Upworku, porównywać osób, czy dana osoba jest fair w stosunku do ciebie, czy chce cię oszukać, bo nawet na Upwork miałem taką sytuację, w której zleciłem napisanie książki Czekałem tydzień, dwa, pisałem, co tydzień pisałem, jak tam idzie pisanie książki. Dana osoba odpisywała, że wszystko jest ok, że pisze i tak dalej. Minął miesiąc i zapytałem się, co się dzieje z tą książką i po prostu kontakt się urwał. Oczywiście cofnąłem pieniądze, bo na Upwork to jest ok, że można te pieniądze cofnąć i nie ma żadnego problemu, ale no już straciłem ten miesiąc i byłem no wkurzony <laughs> po prostu, no jak każdy byłby. Kolejnym jest Epic Write. Epic Write, jak widzisz, tutaj masz Basic, Premium i Professional. Professional, raczej polecam użyć tego Professional, bo $1,80 za 100 słów to wcale nie jest dużo. Zaraz zobaczysz w kolejnych, i że ceny są znacznie wyższe. I tu masz według nich, oceniałem 5 gwiazdek jakości, 7 dni dostawy. No to tu jest takie już no, bardzo ciekawe. Aczkolwiek pewnie chodzi o te 100 słów, no ale i tu masz dodatkowe jakieś sprawdzenia. No i to wygląda bardzo ciekawie i szczerze mówiąc ja sam myślę, aby tego właśnie użyć, bo może to się okazać bardzo dobre. Z tego co słyszałem, to właśnie to jest ten taki portal, który dość teraz nie ma aż tak dużo chętnych na zlecanie książek i to może być spoko opcja. Kolejnym jest The Writing Summit. Tu masz trzy package, tak, trzy package. Pierwszy taki najlepszy jakby, z wieloma rzeczami, bo tu masz proofread, edytowanie, formatowanie, rewizję. No jest 2,75 teraz promocja za 100 słów. No i jak widzisz, no 2,75, a tutaj było ile? Dolar 90, dolar 80, no to to jest już duża różnica. Aczkolwiek package 2 już masz 2,49 i package 3 masz dolar 99. I tu już jest troszkę lepsza opcja, jeśli to w taki sposób właśnie rozwiązywać, ale jak widzisz, tu masz do 40 dni, jeśli powyżej 25 słów znajduje się ten e-book, jeśli aż tak będzie dużo zlecone słów. Kolejnym po prostu znalazłem tak w internecie, nigdy o tym nie słyszałem, ale chcę Ci też porównać, więc no 30 tysięcy słów, jedna gwiazdka 660, 4 gwiazdki 3600. No, odpada, bo no ja sam nie zapłaciłbym tylu pieniędzy za niby czterogwiazdkowego e-booka z długości 30 tysięcy słów. To jest no, słaba opcja moim zdaniem, aczkolwiek może nawet przy jednej gwiazdce byłoby to ok.
Tutaj ostatnie The Urban Writers, to już jest takie moim zdaniem premium, jeśli chodzi o serwisy, które zajmują się pisaniem pozycji i zbiórką ghostwriterów, tak jakby. Mają różne, mają nawet tłumaczenia, jak widzisz, mają na hiszpański, na niemiecki. Koszta są jednak duże, bo to jest $1,99, tu jest 2,19 za tylko tłumaczenie, więc no to są spore pieniądze, gdzie eWriter Solution oferuje tłumaczenie na hiszpański bodajże. Sprawdźmy jeszcze. Albo to nie był eWriter, już kurczę mi się myli. Zaraz sprawdzimy. Nie. The Writing Summit chyba, tak. Oferujemy, jak widzisz tutaj, tłumaczenie hiszpańskie za tylko dolar, za $1,39 za 100 słów, więc tu już jest bardzo fajna opcja. A tu w tym przypadku no jednak to jest trochę dużo pieniędzy, ale no na pewno też jakość odbiega znacznie od tej wcześniejszej. Tu możesz nawet bundle sobie wziąć, żeby tak wszystko mieć. Premium package, top package, urban package. No i najtańsza opcja to jest 2,49 dolara za 100 słów, 2,69 troszkę drożej, 2,89 za premium package. Więc jak widzisz, to jest troszkę, koszta są dość duże. Tu jest Rising Package, czyli taka jakaś podstawowa pozycja za $1,99, Fiction Package, czyli napisanie fikcji i Cover Design Package, czyli stworzenie covera pod e-booka, pod wersję paperback, pod wersję Audible, czyli na audiobooka. Więc tu masz za 60 dolarów masz zestaw wszystkich okładek. To też może być dość ciekawa opcja, bo 60 dolarów wcale to nie jest dużo. Jeśli sprawdzając ceny innych osób, które tworzą grafiki, aczkolwiek nie wiem, jak te grafiki tutaj później wyglądają, czy to jest aż tak mega profesjonalne, że można byłoby naprawdę wstawić. Wydaje mi się, że tak, ale jednak wolałbym to pozostawić na Fiverrze do stworzenia. I tak wyglądają te serwisy. Na ten moment nie mogę żadnego polecić oprócz Upwork, ponieważ na Upwork wszystko zlecałem. Teraz będę zlecał prawdopodobnie na eWriter Solution albo na Epic Write. Przemawia do mnie Epic Write, że wersja profesjonalna to tylko $1,80, a jednak na eWriter Solution Tier 1 jest chyba za $1,99, tak jak mówiłem, bo dwójki nawet nie można teraz. Chciałbym zobaczyć, ale chyba się nie da. Zobaczmy, ile kosztuje dwójka. Za 30 tysięcy, no 720 dolarów bym musiał zapłacić, bo chcę stworzyć pozycję, która ma 30 tysięcy słów, a sprawdzając jedynkę, to jest 500 coś czy 400 coś, jak już nie pamiętam dokładnie. A, bo tu jeszcze technical, czyli, no ale sprawdźmy.
540. No to to jest znaczna różnica. I jeszcze Ci powiem, co to jest za różnica między tym e-book writing a technical, czyli takie techniczne pisanie, bo oni tu mają to wytłumaczone. Techniczne pisanie jest takie typowo właśnie o inwestowaniu, o social mediach, o marketingu, o programowaniu, o uczeniu się obcych języków i tego typu tematy. Więc a jeśli chcesz zlecić coś na przykład o rozwoju osobistym, o no takie tematy, które są bardziej ogólnikowe, no to wtedy nie warto brać tego technicznego, tylko normalny e-book writer i wychodzi to znacznie taniej. Wejdę jeszcze na chwilę tylko tutaj w normalny i za 30 tysięcy słów zapłacisz $450. Moim zdaniem to jest spoko cena, ponieważ no, ceny pisania właśnie takich pozycji na Amazon coraz bardziej rosną, bo coraz więcej jest chętnych. I oczywiście nie chętnych w Polsce, bo w Polsce na razie to jest mała grupa, ale za granicą, w Stanach Zjednoczonych. Tam to po prostu jest coraz większe, ale nie ma co się przejmować, bo coraz więcej osób czyta i skoro dana baza osób jest na Amazonie KDP, na Amazonie i czyta, kupuje te książki, no to jeśli ktoś wydaje fajną, nową, to ta osoba tą książkę kupi, tego e-booka kupi. Więc to w ten sposób, tak to działa. Co innego, jeśli w przypadku kupujesz rzecz fizyczną, no to jednak już, nie mówię o książkach, tylko mówię po prostu o różnych rzeczach, to jednak już moim zdaniem ciężej się przez to przebić. Chyba że masz świetny produkt, to wtedy jasne, że tak. Więc wszystkie tak pokrótce omówiłem. I myślę, że no możesz samemu zdecydować, którą opcję wybrać. Ja jeśli zlecę tutaj na Epic Write albo na eWriter Solution, no to na pewno nagram o tym filmik, o tym, w jakim czasie oni to stworzyli, czy wszystko było ok, czy nie było żadnych problemów. I wtedy podzielę się na pewno z tym z Wami. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Myślę, że wyszedł dość długi, ale dla osób, które chcą zlecić napisanie swojego pierwszego e-booka, no to myślę, że to będzie troszkę pomocne, bo będą mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda na tych wszystkich serwisach. I ja linki do tych serwisów zamieszczę poniżej. Na razie oczywiście nie korzystam z linków afiliacyjnych, pomimo że tu są, nie dołączałem do tego, bo nie jestem w stanie polecić żadnego z tych, nie wiem, więc tylko daję normalne linki. I w ten sposób możesz sobie na to wejść, zobaczyć, samemu zdecydować, czy jakiś serwis chce, czy chcesz skorzystać z jakiegoś serwisu. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to proszę Cię o zostawienie łapki w górę, daj jakiś komentarz, kliknij w subskrypcję oraz wciśnij w ten dzwoneczek, jeśli nie masz go wciśniętego, bo on powiadamia o nowych filmikach na Twoim telefonie na przykład. I dzięki za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam, cześć!